Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na lekcję pisania metodą sylabową. Dzisiaj bohaterką naszego spotkania będzie sylaba ła, którą będziemy zapisywali również w wyrazach. Jeśli jesteście gotowi, to oczywiście like, czyli łapka w górę. Rozpoczynamy nasz trening. Żeby pięknie napisać sylabę ła, musimy zapoznać się z nową literą. Nowa litera w połączeniu z literą A da nam sylabę ła. A cóż to za litera? Nową literą, którą poznamy, jest litera Eł. Tak nazywa się w alfabecie. Eł. Natomiast czytając ją, odczytujemy jako Ł. Litera Ł w połączeniu z literą A daje nam sylabę ła. Sylabę ła możemy zapisać na dwa sposoby. Albo małą, albo wielką literą. Pora zatem zapoznać się z prawidłowym zapisem małej i wielkiej litery Ł. Oto litera Ł. Zarówno mała, jak i wielka litera Ł są literami drukowanymi. Popatrzcie, w jaki sposób prawidłowo zapisywać małą i wielką literę Ł w liniaturze pismem szkolnym elementarzowym. Mała litera Ł i wielka litera Ł. Zapraszam Was teraz do wykonania karty ćwiczeń polegającej na pisaniu po śladzie. No to startujemy. Zaczynamy od małej litery Ł. Zaczynamy ją zapisywać tak, jak gdybyśmy zapisywali literkę L, czyli jest to laseczka skierowana w prawą stronę. Odrywamy rękę i rysujemy taki daszek. Mała litera Ł przypomina troszkę literę T, jak widzicie, z pewną różnicą, że daszek znajduje się u samej góry, równiutko na górnej linii. A teraz wielka litera Ł. Wielka litera Ł przypomina swoim wyglądem wielką literę L. Jednakże też ma pewną różnicę. Różnica polega na tym, że po środku stawiamy poprzeczną kreseczkę w miejscu linii. Dobrze, raz jeszcze wielka litera Ł Czyli zaczynam zupełnie tak samo jak literę L, czyli od góry prowadzę laseczkę ku dołowi, następnie pętelka, zawijam i poprzeczna kreseczka. Zauważcie, że zarówno mała, jak i wielka litera Ł zajmuje przestrzeń między dwoma polami, tak? Jedno pole, drugie pole, tak samo tutaj, jedna, druga, trzecia linia. Teraz zaprezentuję Wam zapis sylaby ła. Sylaba ta jest zapisana małą literą, a więc zaczynam od laseczki, którą prowadzę przez dwa pola, górne i środkowe. Odrywam rękę do kreseczki, następnie dołączam małą literę A. Przy zapisie litery A nie odrywam ręki przy laseczce. Może raz jeszcze zaprezentuję Wam ten zapis. Mała litera Ł i dołączam do tego małą literę A. Obydwie litery zapisane zgodnie z kierunkiem ich zapisu. Istnieje jednak jeszcze jeden sposób zapisu sylaby ła. Zaczynam od zapisywania laseczki i teraz, nie odrywając ręki, kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, dołączam laseczkę i wracam do kreseczki przy literze Ł. Może raz jeszcze przedstawię ten drugi sposób. Laseczka, kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, laseczka od A i kreseczka od Ł. Wybieracie ten sposób, który dla Was łatwiejszy. No i nie zapominacie o tych kreseczkach. Teraz przedstawię zapis sylaby ła, który, jak widzicie, jest zapisany wielką literą. A więc zaczynam od wielkiej litery Ł. Laseczka, która następnie przechodzi w pętelkę.
Po środku kreseczka poprzeczna. Po zapisie litery Ł dołączam literę A. Obydwie litery zapisane zgodnie z kierunkiem ich zapisu. Może przedstawię raz jeszcze. Wielka litera Ł zgodnie z kierunkiem jej zapisu. Nie zapominam o kreseczce i do tego dołączam literę A. I drugi sposób zapisu. Zaczynam od litery Ł, ale na razie nie stawiam kreseczki, tylko łączę od razu z kółeczkiem, dołączam laseczkę i wracam do kreseczki. Pokażę Wam raz jeszcze ten drugi sposób zapisu. Popatrzcie. Hop. Kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, laseczka i wracam do kreseczki. Wybieracie ten sposób, który dla Was łatwiejszy. Teraz przedstawię sposób zapisu wyrazu łata. Będą to dwie metody. Pierwsza polega na tym, że zapisuję najpierw, jak widzicie, wielką literę Ł, bo akurat mam ten zapis rozpoczęty wielką literą. Następnie dołączam do litery Ł literę A zgodnie z jej kierunkiem zapisu. Nie odrywając ręki, od razu kreślę laseczkę od litery T, odrywam rękę do kreseczki i dołączam literę A. Każda litera jest zapisana zgodnie z jej kierunkiem zapisu. A teraz przedstawię Wam drugi sposób. A więc litera Ł wielka, ale nie robię poprzecznej kreseczki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Dołączam laseczkę od litery A, następnie laseczka od litery T i popatrzcie, znowu nie zapisuję kreseczki, tylko kolejne kółeczko, laseczka i teraz, moi drodzy, wracam do T, wracam do Ł i tak przedstawia się drugi sposób zapisu. Jeżeli macie tendencję do zapominania o takich małych elementach literowych jak kreseczki, czy kropeczki, czy haczyki, czy pętelki, no to proponowałabym Wam pierwszy sposób zapisu. Natomiast wybierzcie ten, który dla Was jest po prostu łatwiejszy. Teraz przedstawię Wam zapis wyrazu łapa dwoma sposobami. Pierwszy sposób. Zaczynam od małej litery Ł, którą zapisuję zgodnie z jej kierunkiem zapisu. Do tego dołączam literę A, którą zapisuję w ten sposób, że nie odrywam ręki do laseczki. Do tego, jak zauważyliście, płynnym ruchem dopisałam literę P z otwartym brzuszkiem i odrywam rękę do zapisu ostatniej litery, litery A, którą zapisuję płynnym ruchem przy laseczce, nie odrywając ręki. I drugi sposób zapisu. Zaczynam od laseczki, od litery Ł, ale nie uzupełniam na razie kreseczki, tylko prowadzę dłoń do kółeczka od litery A, dołączam laseczkę, następnie płynnym ruchem zapisuję małą literę P, Z otwartym brzuszkiem i nie odrywając ręki kreślę kolejne kółeczko, dołączam laseczkę i wracam do kreseczki przy literze Ł. Wybieracie ten sposób, który Wam nie sprawia po prostu kłopotów.
Kolejny wyraz, wyraz mała. Zaczynam od literki M. Przy okazji przypominam sobie zapis tej litery. Odrywam rękę. A. Nie odrywam ręki. Litera Ł. Odrywam rękę, stawiam daszek i litera A. Mam wyraz mała.
A teraz przedstawię Wam drugi sposób zapisu wyrazu mała. Zaczynam od małej litery M. Nie odrywając ręki, kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Dołączam laseczkę, następnie kolejną laseczkę od litery Ł, ale nie robię jeszcze kreseczki u góry, tylko od razu kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i laseczka od litery A i wracam do kreseczki od litery Ł. I tak przedstawia się drugi sposób zapisu wyrazu mała.
A teraz wyraz mata. Mała litera M. Odrywam rękę, prawidłowy kierunek zapisu litery A. Przy literze A nie odrywam ręki do laseczki. Od razu prowadzę rączkę do góry, do litery T. Oczywiście odrywam rękę, żeby móc zrobić poprzeczną kreseczkę. I ostatnia litera A i mam wyraz mata. A teraz popatrzcie, wyraz mała i wyraz mata. Widzicie różnicę? Różnica jest niewielka w zapisie, gdyż różni się jedynie kreseczką.
Teraz przedstawię Wam drugi sposób zapisu wyrazu mata. Zaczynam od kreślenia litery M zgodnie z jej kierunkiem zapisu. Następnie, nie odrywając ręki, kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Dołączam do tego laseczkę od litery A i od razu płynnym ruchem kreślę laseczkę od litery T i nie stawiam kreseczki, tylko dołączam do tego kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, laseczka i wracam do kreseczki. I tak wygląda drugi sposób zapisu wyrazu mata. Wybieracie ten sposób, który dla Was łatwiejszy.
Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy trening przebiegł Wam bezproblemowo. Jeśli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. A ja żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny filmik i spotkanie z nową sylabą. Miłego dzionka, trzymajcie się, do zobaczenia, pozdrawiam, papa, buziaki dla Was, hej!